Siema, witam was w pierwszym odcinku ze serwera New World. Jak widzicie, mam jakie pierwsze moje zakupione auto. Oczywiście nie ma żadnego mechanika na służbie, więc będzie problem, żeby naprawić sobie auto. Jak widzicie, mam już trochę pieniędzy, nie jest mało. Jak widzicie, nowe auta są. Znaczy, ja wam pokażę, ile au- jest fajne, fajne auta są dodane. Jak widzicie, już się pokazuje jedno z nich. Chyba tu są nowe auta. Tu jest nowe auto, patrzcie, to tu jest Sultanik. Tutaj mamy Lamborghini, jak widzę podmianka Lamborghini Gallardo. Mamy Mastrę, jak widzicie dziewięćdziesiąt jeden ka. Ja mam trzy, a kupiłem u cygana tamto auto za dziesięć tysięcy chyba. Jak widzę, tutaj tylko Lamborghini jest takie ciekawe i Sultan. Czasami gdzie jest L G w salonie, bo ja chyba będę zbierał na L G albo na tego Lamborghini. Bo, bo moim ulubionym autem tak na realu jest oczywiście Lamborghini Gallardo, ale w innej wersji bez dachu oczywiście, bez tego wolę cabrioleta jak to. Yy, na mapie znikła jedna praca, ale ona chyba jest w czasie budowy. To auto mnie kosztowało sześć tysięcy, mam jeszcze trzy K na tuning jego. To jest do wożenia się, więc tam easy peasy. Idziemy do drugiego salonu, tam jest, pokażę wam drugi salon oraz giełdę. Jak widzę, podmianki sam motorów też są, bo inaczej te motory wy-, powinny wyglądać. O, i tutaj mamy następną pracę, tutaj widzę magazyn jest. Tutaj powinien być, podobno są to auta jakieś. Czy to jest prawda, czy coś dodali? Czy to jest kłamstwo, że nic nie dodali? No na razie ja tu widzę bida. Nie ma żadnego auta, czyli ten salon jest tak do dupy zrobiony, bo nie ma auta, tylko to Lamborghini Gallardo. Jeszcze jest Ferrari na serwerze. O, tam stoi chyba Ferrari. To jest chyba Ferrari tutaj, o tu, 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 tu macie Ferrari. Ale nie wiem, jakie to jest właśnie auto podmienione pod to Ferrari, bo nic jeszcze nie widziałem. Więc teraz jedziemy do giełdy. I zapraszam gorąco na wejście do tego serwera, ponieważ no, mało osób niby nie gra, ale no jak wejdziecie, to zarobicie sobie na Street View około na auto. Ja zarobiłem to auto mi kosztowało dziesięć koła. Jak widzę, tu jest giełda, widzę, tutaj jest zmienione. Dobra, widzę. dwadzieścia siedem, dwanaście, traktor siedemdziesiąt k, o, taksi są stuningowane.
czterdzieści trzy tysiące, jak widzicie, kosztują auta, nie są tanie. sto k. Dobra. To ja się wybieram do... No i to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Zapraszam gorąco na wejście na serwer New World. Oczywiście oddzielnie nie piszecie tego razem. Zapraszam gorąco. Mało się nie zarabia. Jak ja dorobiłem na takie auto, no to wy też powinniście umieć. To auto kosztuje sześć tysięcy u cygana. Więc gorąco zapraszam na serwer. Trzymajcie się. Do następnego. Elo!